Ja jestem dobrym pasterzem. Przyszedłem na świat, żeby przynieść światło i poznanie Boga i po to, aby doświadczyć ludzi i ich osądzić. Mój czas jest czasem dokonywania wyboru, wybierania i oddzielania. Przyszedłem w tym celu, aby ci, którzy mają czyste serca i zamiary, pokorni, łagodni, kochający sprawiedliwość, miłosierdzie, pokój, aby ci, którzy płaczą oraz ci, którzy umieją nadawać różnorakim bogactwom ich właściwą wartość i woleć to, co duchowe od tego, co materialne, znaleźli to, do czego ich duch zdąża. Przyszedłem w tym celu, aby ci, którzy byli ślepi, gdyż ludzie wznieśli grube mury dla przeszkodzenia przeniknięciu światła, czyli poznaniu Boga, ujrzeli jasno i aby ci, którzy sądzili, że widzą, stali się ślepi. Zatem nienawidzisz większości ludzi i nie jesteś taki dobry, jak mówisz. Gdybyś był dobry, dążyłbyś do tego, żeby wszyscy widzieli jasno i aby ci, którzy już widzą, nie oślepli. Przerywają faryzeusze, którzy przybyli główną drogą i podeszli do nich ostrożnie, stając za grupą apostołów. Jezus odwraca się i patrzy na nich. Z pewnością nie jest już przemieniony cudownym pięknem. To Jezus bardzo surowy. Patrzy na swych prześladowców szafirowym spojrzeniem. W jego głosie nie brzmi już nuta złota radości, lecz nuta brązu. A kiedy odpowiada, jego głos jest ostry i surowy, jak dźwięk brązu. To nie ja nie chcę, żeby widzieli prawdę ci, którzy ją zwalczają, ale to oni sami zasłaniają sobie źrenice płytkami, żeby nie widzieć. Oni sami czynią siebie niewidomymi z własnej woli. Ojciec posłał mnie, żeby się dokonał podział i żeby poznano prawdziwie synów światłości i synów ciemności. Tych, którzy chcą widzieć i tych, którzy chcą być ślepymi. Być może my też jesteśmy takimi niewidomymi, pytają faryzeusze. Gdybyście nimi byli, a usiłowalibyście widzieć, nie byłoby w was winy. Ale ponieważ mówicie widzimy, a potem nie chcecie widzieć, grzeszycie. Wasz grzech trwa, gdyż nie usiłujecie przejrzeć, będąc cały czas ślepymi. Odpowiada im Jezus. A cóż to powinniśmy ujrzeć? Drogę, prawdę, życie.
Niewidomy od urodzenia, jakim on był, może zawsze kijem znaleźć drzwi swego domu, bo go zna. Gdyby go jednak przyprowadzono w inne okolice, nie mógłby wejść przez drzwi nowego domu, bo nie wiedziałby, gdzie się one znajdują i obijałby się o mury. Nadszedł czas nowego prawa. Wszystko się odnawia i powstaje świat nowy, lud nowy, nowe królestwo. Teraz ci z dawnego czasu nie znają tego wszystkiego. Oni znają swój czas. Są jak niewidomi zaprowadzeni do nowej okolicy, gdzie się znajduje królewski dom Ojca, lecz nie znają jego położenia. Przyszedłem, żeby ich poprowadzić i wprowadzić ich, i po to, aby widzieli. Ja sam jestem bramą, przez którą wchodzi się do ojcowskiego domu, do Królestwa Bożego, do światła, do drogi, do prawdy, do życia. Ja jestem tym, który przyszedł, żeby zgromadzić stado pozostałe bez przewodnika i żeby je poprowadzić do jedynej owczarni, ojcowskiej. Ja znam bramę owczarni, gdyż ja jestem bramą i zarazem pasterzem. Wchodzę i wychodzę, kiedy chcę. Wchodzę swobodnie przez bramę, gdyż jestem prawdziwym pasterzem. Kiedy ktoś przychodzi dać owcom Boga inne wskazania lub usiłuje je sprowadzić na złą drogę, prowadząc je do innych zagród i na inne drogi, nie jest dobrym, lecz fałszywym pasterzem. I tak samo ten, kto nie wchodzi przez bramę owczarni, lecz usiłuje wejść do niej inaczej, przeskakując przez ogrodzenie, nie jest pasterzem, lecz złodziejem i zabójcą. Wchodzi tam z zamiarem łupienia i zabijania, żeby zabierane baranki nie wydawały skarżącego się głosu i nie przyciągały uwagi stróżów i pasterza. Podobnie pomiędzy owce ze stada Izraela usiłują wkraść się fałszywi pasterze, żeby je wyprowadzić na pastwiska z dala od prawdziwego pasterza. I wchodzą gotowi wyrwać je stadu przemocą. Są gotowi także zabijać je i atakować na wiele sposobów. Czynią to w tym celu, żeby nie mówiły i nie powiedziały pasterzowi o podstępach fałszywych pasterzy, ani nie wołały do Boga o ochronę przed ich przeciwnikami i przed przeciwnikami pasterza.
Ja jestem dobrym pasterzem i moje owce mnie znają. I znają mnie ci, którzy są na zawsze odźwiernymi prawdziwej owczarni. Oni poznali mnie i moje imię. Powiedzieli o nim, aby Izrael je poznał. Opisali mnie i przygotowali moje drogi. A kiedy mój głos dał się słyszeć, oto ostatni z nich otwarł przede mną drzwi, mówiąc do stada, które czekało na prawdziwego pasterza, do stada zgromadzonego wokół jego laski. Oto on. Oto jest ten, o którym mówiłem, że idzie za mną. Ten, który mnie poprzedza, bo był przede mną, a ja go nie znałem. Ale po to, właśnie po to, abyście byli przygotowani na jego przyjęcie, przyszedłem chrzcić wodą, aby on ukazał się Izraelowi. Dobre owce usłyszały mój głos. Kiedy zawołałem je po imieniu, przybiegły i poprowadziłem je za mną. Tak czyni dobry pasterz, którego głos znają owce i za którym idą, dokądkolwiek on idzie. A po wyprowadzeniu wszystkich idzie przed nimi i one idą za nim, gdyż miłują głos pasterza. Za obcym zaś nie idą, lecz przeciwnie, uciekają daleko od niego, gdyż nie znają go i boją się go. Ja też idę przed moimi owcami, żeby im wskazać drogę i żeby jako pierwszy zmierzyć się z niebezpieczeństwami i przestrzec przed nimi stado, które chcę doprowadzić w bezpieczne miejsce do mojego królestwa. Izrael nie byłby już więc królestwem Boga? Izrael jest miejscem, z którego lud Boga musi się wznieść do prawdziwego Jeruzalem i do królestwa Boga. A co z obiecanym Mesjaszem? Ten Mesjasz, którym, jak twierdzisz, jesteś, nie ma więc uczynić Izraela zwycięskim, chwalebnym, panem świata, poddać jego berłu wszystkie ludy i zemścić się, o, zemścić się okrutnie na wszystkich, którzy go podbijali, odkąd jest ludem. Nic z tego nie jest więc prawdą? Zaprzeczasz prorokom? Uznajesz za głupców naszych nauczycieli? Ty... Królestwo Mesjasza nie jest z tego świata. To jest królestwo Boga, wzniesione na miłości. Nie jest ono niczym innym. Mesjasz nie jest królem ludów i wojsk, lecz królem duchów.
To z ludu wybranego przyjdzie Mesjasz, z rodu królewskiego, a przede wszystkim od Boga, który go zrodził i wysłał. To przez lud Izraela rozpoczęło się zakładanie Królestwa Bożego, ogłaszanie prawa miłości, zapowiadanie dobrej nowiny, o jakiej mówi prorok. Ale Mesjasz będzie królem świata, królem królów, a jego królestwo nie będzie miało granic czy ograniczeń, ani w czasie, ani w przestrzeni. Otwórzcie oczy i przyjmijcie prawdę. Nic nie pojęliśmy z twego majaczenia. Wypowiadasz bezsensowne słowa. Mów i odpowiadaj bez przypowieści. Jesteś czy nie jesteś Mesjaszem? Jeszcze nie zrozumieliście? To dlatego powiedziałem wam, że jestem bramą i pasterzem. Dotąd nikt nie mógł wejść do Królestwa Bożego, gdyż było obmurowane i bez wejścia. Lecz teraz ja przyszedłem i zostały uczynione drzwi wejściowe, wyjaśnia im Jezus. O, inni też mówili, że są Mesjaszami, a uznano ich potem za złodziei i podżegaczy, a ludzka sprawiedliwość ukarała ich jako buntowników. Któż nas zapewni, że ty nie jesteś jak oni? Jesteśmy zmęczeni cierpieniem i pozwalaniem na cierpienie ludu wskutek surowości Rzymu z powodu kłamców, którzy mówią o sobie, że są królami, a podburzają lud do buntu. Nie, wasze stwierdzenie nie jest dokładne. Nie chcecie cierpieć, to prawda, ale że lud cierpi, z tego powodu nie cierpicie. To jest tak prawdziwe, że do surowości tych, którzy nad nami panują, dodajecie waszą surowość, uciskając prosty lud przez nadmierne dziesięciny i przez wiele innych rzeczy. Kto was upewni, że nie jestem zbójcą? Moje czyny. Nie powoduję, że ręka Rzymu jest cięższa, lecz przeciwnie. Sprawiam, że łagodnieje, doradzając ludzkie postępowanie tym, którzy nad nami panują, oraz cierpliwość tym, którzy się pod tym panowaniem znajdują. Przynajmniej to. Takie jest zdanie wielu osób. Liczba słuchaczy stale wzrastała i nadal nie przestaje wzrastać do tego stopnia, że ruch jest zahamowany na głównej drodze. Ludzie napływają wszyscy na uliczkę, pod sklepienia, które odbijają głosy i niosą je daleko. Popierają Jezusa mówiąc: dobrze powiedziane, a co do dziesięcin to prawda. On radzi nam uległość, a Rzymianom litość. Faryzeusze, jak zwykle rozjątrzeni z powodu poparcia tłumu, stają się jeszcze bardziej kąśliwi w tonie, w jakim zwracają się do Chrystusa. Odpowiedz ale krótko i daj dowody, że ty jesteś Mesjaszem.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że jestem nim. Ja, tylko ja, jestem bramą owczarni niebieskiej. Kto nie przechodzi przeze mnie, nie może wejść. Oczywiście są inni fałszywi Mesjasze i jeszcze będą, ale jedynym i prawdziwym Mesjaszem jestem ja. Iluż aż dotąd przychodziło i mówiło, że są nimi, a nie byli nimi. Byli jedynie złodziejami i rozbójnikami. I nie tylko ci, którzy kazali się nazywać Mesjaszami przez małą grupę ludzi o podobnej mentalności, lecz także inni, którzy nie nadając sobie tego imienia, wymagali jednak czci, która nie jest nawet dawana prawdziwemu Mesjaszowi. Niechaj ten, kto ma uszy do słuchania, słucha. Jednakże zauważcie, owce nie posłuchały ani fałszywych Mesjaszów, ani fałszywych pasterzy i nauczycieli, gdyż ich duchy odczuwały fałszywość ich głosów, które chciały wyrażać słodycz, lecz brzmiały okrutnie. Jedynie kozły szły za nimi, żeby być ich kompanami w niegodziwości. Kozły dzikie, nieposkromione, które nie chcą wejść do owczarni Bożej, pod berło prawdziwego króla i pasterza. Teraz bowiem ma go Izrael. Ten, który jest królem królów, staje się pasterzem stada. Kiedyś ten, kto był pasterzem stad, stał się królem. I jeden, i drugi przyszli z jednego rodu, Jessego, jak jest powiedziane w obietnicach proroków. Fałszywi pasterze nie mówili szczerze, ani nie pocieszali. Rozpraszali i dręczyli stado, porzucali je na pastwę wilków lub zabijali dla wyciągnięcia korzyści. Sprzedawali je dla zapewnienia sobie wygodnego życia lub odbierali im pastwiska dla uczynienia z nich domów uciech i gajów dla bożków. Wiecie, co oznaczają wilki? To złe namiętności, wady, których fałszywi pasterze nauczyli stado, a sami praktykują je jako pierwsi. A czy wiecie, co to są te gaje dla bożków? To są przejawy egoizmu, którym zbyt wielu ludzi pali kadzidło. Dwóch innych rzeczy nie trzeba wyjaśniać, gdyż znaczenie słów jest aż nadto jasne. Zrozumiałe jest to, że fałszywi pasterze tak postępują. Oni są jedynie złodziejami. Przychodzą grabić, zabić i zniszczyć owce, aby je wyprowadzić poza owczarnię na fałszywe pastwiska lub poprowadzić je do fałszywych owczarni, które są jedynie rzeźniami.
Jednak te owce, które przychodzą do mnie, są bezpieczne. Będą mogły wyjść, żeby się udać na moje pastwiska lub wejść, żeby przyjść do mojego odpoczynku. Będą mogły stać się silne i tłuste dzięki sokom świętości i zdrowia. Ja bowiem po to przyszedłem, żeby mój lud, moje owce, dotąd mizerne i strapione, miały życie. I to życie obfite, życie pokoju i radości. I tak bardzo tego pragnę, że przyszedłem, żeby oddać moje życie, aby moje owce miały pełne i obfite życie synów Bożych. Ja jestem dobrym pasterzem, a dobry pasterz oddaje życie w obronie swego stada przed wilkami i złodziejami. Najemnik zaś nie kocha owiec, lecz pieniądze, które zarabia. Prowadząc je na pastwisko, troszczy się jedynie o ocalenie samego siebie i swego trzosa w zanadrzu. Kiedy widzi, że nadchodzi wilk lub złodziej, ucieka. Potem powraca ocalały, żeby wziąć kilka owiec, które wilk pozostawił na wpół umarłe lub porzucił złodziej. Pierwsze dobija, żeby je zjeść, a drugie sprzedać jako własne, żeby powiększyć swój majątek. Potem powie panu z kłamliwymi łzami, że nie ocalała ani jedna owca. Czy dla najemnika ma to znaczenie, że wilk porywa i rozprasza owce, albo że złodziej plądruje owczarnię, żeby je poprowadzić do rzeźnika? Czy może czuwał nad nimi, kiedy rosły i czy się trudził, żeby były silne? Ten jednak, kto jest panem i kto wie, ile kosztuje owca, ile godzin zmęczenia, ile czuwania, ile wymaga poświęceń, ten je kocha i troszczy się o owce, które są jego dobrem. Ale ja jestem więcej niż pasterzem. Ja jestem zbawicielem mojego stada i wiem, ile mnie kosztuje zbawienie choćby jednej duszy. Dlatego jestem gotowy na wszystko dla ocalenia jednej duszy. Została mi ona powierzona przez mojego Ojca. Wszystkie dusze zostały mi powierzone z poleceniem ocalenia ogromnej liczby. Im więcej uda mi się ich wyrwać z duchowej śmierci, tym większą chwałę otrzyma mój Ojciec. I to dlatego walczę, żeby je wyzwolić od wszystkich ich wrogów, czyli od samych siebie, od świata, od ciała, od demona, od moich przeciwników, którzy ze mną o nie walczą, żeby mnie zasmucać.
Czynię to, gdyż znam myśl mego Ojca. Mój Ojciec wysłał mnie, żebym to uczynił, gdyż On zna moją miłość do Niego i do dusz. I tak samo owce z mojego stada znają mnie i moją miłość. One czują, że jestem gotowy oddać moje życie, żeby im zapewnić radość. Mam też inne owce. One jednak nie są z tej owczarni. Dlatego nie znają mnie właściwie, a wiele nie wie, że ja istnieję, ani nie wie, kim jestem. To owce, które wielu z was wydają się gorsze niż dzikie kozły i osądzacie je za niegodne poznania prawdy i posiadania życia oraz królestwa. A jednak nie jest tak. Ojciec również ich chce. Muszę więc je zbliżyć, sprawić, że mnie poznają, dać im poznać dobrą nowinę, poprowadzić je na moje pastwiska, zgromadzić je. I one także posłuchają mojego głosu i w końcu go pokochają. I będzie jedna owczarnia pod jednym pasterzem i na ziemi zostanie utworzone Królestwo Boże, gotowe do przeniesienia i przyjęcia w niebiosach pod moim berłem i pod moim znakiem i pod moim prawdziwym imieniem. Moje prawdziwe imię, tylko ja je znam. Ale kiedy liczba wybranych się dopełni i kiedy pośród hymnów radości zasiądą do wielkiej uczty na godach oblubieńca z oblubienicą, wtedy moi wybrani poznają moje imię. Oni przez wierność Jemu uświęcili się, nawet nie znając całej rozciągłości i głębokości tego, czym jest naznaczenie moim imieniem i nagrodzenie ich miłości do Niego, ani jaka jest ta nagroda. To właśnie chcę dać moim wiernym owcom, to, co jest także moją radością. Jezus odwraca natchnione spojrzenie oczu błyszczących od łez na twarze zapatrzone w Niego. Uśmiech drży na Jego wargach. Jest to uśmiech tak uduchowiony na uduchowionym obliczu, że dreszcz przebiega tłum, który uświadamia sobie stan zachwycenia Chrystusa uszczęśliwiającą wizją i jego miłosne pragnienie ujrzenia, jak się ta wizja realizuje. Opanowuje się, zamyka oczy na chwilę, żeby ukryć tajemnicę, jaką widzi jego duch, a oko mogłoby ją zdradzić. I mówi dalej.
To dlatego miłuje mnie Ojciec, o ludu mój, o moje stado, bo dla ciebie, dla twego wiecznego dobra ja oddaję swe życie. Potem je odzyskam, ale najpierw je oddam, żebyś ty miało życie i twego Zbawiciela dla twego własnego życia. I dam je tak, żebyś się pasło. Zamienię się z pasterza w pastwisko i w źródło, które dadzą pokarm i napój nie na czterdzieści lat, jak dla Hebrajczyków na pustyni, lecz na cały czas wygnania na pustynię ziemi. W rzeczywistości nikt nie odbiera mi życia, ani ci, którzy kochając mnie całymi sobą, zasługują, żebym się dla nich poświęcił, ani nawet ci, którzy mi je odbierają z powodu bezmiernej nienawiści i niemądrego lęku. Nikt nie mógłby mi go odebrać, gdybym ja sam nie zgodził się oddać go i gdyby nie zezwolił na to Ojciec. Obydwaj jesteśmy ogarnięci szaleństwem miłości do grzesznej ludzkości. Sam z siebie je daję i mam moc je odebrać z powrotem, kiedy zechcę, gdyż nie jest stosowne, żeby śmierć mogła panować nad życiem. To dlatego Ojciec dał mi tę władzę i nawet Ojciec nakazał mi to uczynić. A przez moje życie, ofiarowane i złożone w ofierze, ludy staną się jednym, jedynym ludem, moim ludem niebieskim dzieci Bożych, dla oddzielenia w ludach owiec od kozłów. I po to, żeby owce szły za pasterzem do królestwa życia wiecznego.